Basach Kubacznie tańczą w lewo, w prawo, goście bawią się. Gospodarze rychło wstają, chłopaczyskom spać nie dają.
La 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 la.
Dziewuszysków też jest wiele, co niedzielę...
Co niedzielę.
Brawo!
Jeszcze dobrze, dalej.
Co niedzielę jest wesele, a muzyczka rżnie.
Zachłysnęła się.
Dudy rypcią, pypcią, a na basach kubacznie tańczą lewo, prawo, goście bawią się. Pieką placki tej grubości, by nasycić wszystkich gości. Na widelce mają liche, każdy w łapę bierze kichę, a muzyka rżnie. Dudy rypcią, pypcią, a na basach duda rżnie, Kuba rżnie.
Dobrze chyba piosenka.
Tańczą w lewo, w prawo, goście bawią się. Dudy rypcią, pypcią, a na basach Kuba rżnie. Tańczą w lewo, w prawo, goście bawią się. Dziękuję.
Brawo!
Brawo! Brawo!
Pięknie!
Solistka.